Siemaneczko, jak myślicie, da radę w prawie tysiąca litrach? Myślę, że da. Patrzcie, jak ona fajnie wygląda. Jest Nikolas. Jak podwójna grzałka. Zaraz wam ją jeszcze otworzę. To znajduje się w zestawie. I patrzcie, jak wygląda po otwarciu. Po otwarciu mamy dwie grzałki w środku. Termostat, jakiś termometr chyba to będzie, czy czujnik temperatury. No ale ogólnie to jest kawał grzałki. Myślę, że jak taką w filtrze panelowym za, zamontuję, to dogrzeje mi zbiornik, chociaż u mnie i tak jest dość ciepło w mieszkaniu. W siedemset dwudziestu litrach w ogóle nie, nie miałem grzałki, a temperatura utrzymywała mi się w granicach dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu stopni, więc myślę, że ta nie będzie zbyt często chodziła w dziewięćset siedemdziesięciu pięciu litrach. Dajcie znać, co myślicie o tym modelu grzałeczki. Jest to Aquael Platinium pięć tysięcy pięćset, przepraszam, dedykowana do akwarii trzysta tysiąc litrów, czyli łapie się w tym zakresie. Maksymalna automatyka i zakres temperatur od dwudziestu do trzydziestu trzech stopni. Myślę, że u mnie nie będzie dość często chodzić, ale po podmianie wody warto, aby podgrzała delikatnie moją wodę R O do docelowej temperatury. Ma ktoś z Was ten model? Używał? Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, piąteczka, cześć!